Dzień dobry, kochani, witam na kanale Kota w Pierniku wszystkie wodniki i zapraszam Was, kochani, na czytanie <clears throat> na miesiąc wrzesień, bo wrzesień zbliża się wielkimi krokami i zobaczmy, jakie energie będą Wam w tym miesiącu przyświecały. Karty potasowane jak zawsze, ale zawsze jeszcze je dotasowuję. I kochani, pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Jeśli nie gra, nie rezonuje, obejrzyjcie sobie też filmiki <clears throat> z waszymi, że tak powiem, innymi planetami osobistymi, czyli dla znaków zodiaków, w których macie inne planety osobiste, takie jak na przykład Wenus albo Mars, albo też zajrzyjcie sobie do filmiku, w którym macie ascendent, bo to bardzo często też właśnie tutaj ascendent jest dosyć ważny w tym wszystkim i można sobie, można sobie tutaj posłuchać, bo czasami nie rezonuje czytanie dla słonecznego zodiaku, <clears throat> przepraszam, a rezonuje właśnie czytanie dla ascendentu albo dla jakichś planet osobistych, nie? Więc to y, warto sobie to po prostu sprawdzić. No dobrze, zaczynamy. Co my tutaj mamy? Wy w tym miesiącu paź y, pucharów. Tutaj to księżniczka pucharów w tej talii. Czyli, kochani, gest, impuls, jakieś zauroczenie. Może coś Was przyciągnie do drugiego człowieka, ale to też jest nauka kontrolowania swoich emocji. Będziecie się im przyglądać, będziecie je badać i jakby ich doświadczać. Będziecie bardzo otwartymi osobami na przyjmowanie, na również dawanie oczywiście jakichś uczuć, jakichś emocji ciepłych. Tutaj możecie być troszkę delikatni, troszkę wrażliwi bardziej w tym miesiącu i ulegać pewnym fantazjom, więc na to zwróćcie uwagę. Czasem ta karta mówi o zawarciu jakiejś ugody, o podpisaniu jakiegoś ważnego porozumienia, jakiegoś kontraktu, o tym, że możemy tutaj zmieniać zdanie w różnych sytuacjach, o tym na przykład, że możemy otrzymać wsparcie od innych osób, albo możemy sami być dawcami tego wsparcia, nie? Tutaj jest duża ufność, duża taka niewinność w tej, w tym, w tej księżniczce pucharów. Na pewno tutaj jest to otwarcie serca na, na przyjmowanie emocji, ale i też na, na ich zgłębianie i obdarowywanie innych swoimi uczuciami i emocjami. Dobra, lecimy dalej.
Zobaczmy, kochani, co od Was odchodzi, praca, uczucia, co przychodzi, z czym powinniście radykalnie skończyć, zerwać. No zobaczmy, co tam wodniki mają. Czyli tak, kochani. Co odchodzi? Osiem denarów. Od czego się odciąć, z czym skończyć? Siedem pucharów. O, co się zaczyna? Pięć denarów. Nieładnie. Co jest na plus? Co działa na Waszą korzyść? Król denarów. Mam nadzieję, że dobrze widać. Dobrze. Praca. Siedem denarów. Uczucia. Trzy buławy. Rada. Cztery denary. I jeszcze wyrocznia. Co też wyrocznia chcę powiedzieć. Też przełożę. Te karty są takie jakby tępe trochę i ciężko jest je tasować i ciężko jest wyciągać w ogóle z tych kart. Proszę bardzo. Duch koali. Duch ma plan. Proszę bardzo. Ma plan. Tu plan też jest. Kochani, co mi się rzuca w oczy? Rzuca mi się w oczy, że niektórzy, niektóre wodniki mogą stracić pracę w tym miesiącu. Mogą, mogą, mogą pójść na zasiłki, w jakiejkolwiek formie ona, ona by nie była, to możecie rzeczywiście tutaj stracić tą pracę. Odchodzi tutaj koncentracja właśnie na pracy, na zajęciach, na wysiłek, odchodzi też wysiłek włożony w budowanie wszelkiego rodzaju związków, wszelkiego rodzaju kariery zawodowej, relacji. Tutaj trzeba było się angażować w ósemce pucharów i bardzo mocno, żeby mieć jakieś korzyści, ale to już od Was, kochani, odchodzi. Tutaj nie będzie ciężkiej pracy, nie będzie obowiązków, ale i też yy, karta mówi o tym, żeby, w przestrodze oczywiście, może mówić o tym, żeby nie spoczywać na laurach. I jak patrzę na piątkę denarów, czyli na to, co przychodzi, bo tu odchodzi osiem denarów dla tych osób, które rzeczywiście utracą tą pracę, a tu przychodzi, to są dręczące myśli spowodowane tym, że czegoś Wam brakuje. To jest też troska o, o innych, o, o siebie, o swoje życie materialne, o swoje życie finansowe, o, o pracę. To jest też borykanie się z jakiegoś, jakimś kryzysem materialnym albo emocjonalnym, bo tutaj też może za bardzo się otworzyliście na kogoś i przychodzi tutaj do Was ten kryzys emocjonalny. Bardziej bym się tutaj y, posłużyła y, mówieniem o takiej codzienności i bardziej by mi to pasowało czytanie do pracy niż do y, uczuć czy do relacji z innymi ludźmi. I ja tu uważam, że wśród wodników właśnie są osoby, które mają problemy w pracy y, lub miały problemy w pracy, rzuciły wypowiedzeniem albo wypowiedzenie samo do nich przyszło i że y, być może Wy jako y, księżniczki pucharów, czy też paź pucharów, otworzycie się na to, żeby coś z tym zrobić oczywiście, ale y, przychodzi do Was właśnie y, poczucie braku, poczucie tego, że y, niestety nie macie tej stałej pracy, braku stabilizacji, y, braku y, zasobów finansowych na dłuższe oczywiście, na dłuższe, jakby długoterminowe życie. I teraz tak, patrzcie, co jest waszą, waszą mocną stroną. Może, mogą tutaj być pewnego rodzaju za, za, ym, zabezpieczenie finansowe, które posiadacie, albo zaplecze finansowe, albo możliwość też yy, zwrócenia się o pomoc do kogoś, nie? To jest, żeby Wam pomógł właśnie wesprzeć Was w tej materii, w tym braku, którego być może doświadczycie w tym miesiącu. Czego nie robić, kochani, od czego się odciąć? Od wszelakiego rodzaju złudzeń, od wszelakiego rodzaju fantazjowania, yy, budowania jakichś zamków na, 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 na piasku, od tego, żeby yy, nie tworzyć sobie jakichś niejasnych celów, yy, nierealnych, takich, yy, które na dobrą sprawę w tej chwili nie są yy, do zrealizowania, bo nie pozwalają nam na to właśnie zasoby materialne, zasoby finansowe. I zobaczcie teraz, co tutaj się dzieje. Przy okazji rady ostrzeżenia macie czwórkę denarów, która wyraźnie Wam mówi, nie wydawaj pieniędzy, spójrz na to realnie, spójrz na to, przyjrzyj się swoim zasobom finansowym, przyjrzyj się, jak je wydać, oceń, oceń to, co możesz, zacznij kontrolować swoje zasoby materialne, bo tutaj bardzo, bardzo, bardzo mi mówi że wodniki będą miały problemy po prostu finansowe, materialne, albo takie problemy z życiem codziennym, z takim poukładaniem sobie życia codziennego. Tym bardziej patrzcie, na pozycji pracy mamy siedem denarów. Cierpliwość. Jeśli właśnie tracicie pracę, a chcecie jej poszukać, musicie być cierpliwi, sprawdzać, kontrolować wszystkie oferty pracy, przyglądać im się, żeby nie zainwestować, nie przeinwestować siebie czy, czy, czy swojego doświadczenia właśnie, żeby nie, nie wchodzić w jakieś takie no, niejasne sprawy, niejasne interesy, tak? Tutaj karta siódemki denarów w pozycji pracy mówi Wam, że rzeczywiście będziecie wkładać jakiś wysiłek w poszukiwania tej pracy, ale musicie wykazać się cierpliwością. Musicie wykazać się cierpliwością. Tutaj trzeba będzie jeszcze jakiegoś czasu na to, żeby znaleźć pracę, która będzie Wam odpowiadała. Wam, Waszemu sercu, waszemu, Waszym emocjom, bo paź pucharów to raczej jest osoba, która chce robić coś, bo jej to odpowiada, bo jej to pasuje, bo, bo na przykład ma doświadczenie w tym, albo ma na przykład ma na przykład ym, talent do tego, żeby to robić, nie? Pasję jakąś, nie? To coś takiego. Ja to tak odczytuję oczywiście. I teraz tutaj przy tej siódemce pucharów rzeczywiście będziecie musieli się skupić na poszukiwaniu tej pracy, na poszukiwaniu jakiegoś zajęcia dla wa-, dla Was, które przyniesie Wam właśnie odejście od, od tego poczucia, poczucia braku. Co przychodzi jeszcze? No wsparcie od innych może przyjść, nie? Więc możecie tutaj się zwrócić do kogoś o pomoc. Możecie kogoś poprosić o to, żeby pomógł Wam w, w, w właśnie waszej ciężkiej, trudnej sytuacji, nie? Bo piątka denarów mówi wyraźnie o kryzysie, ale nie tylko materialnym. Ona może mówić o mm, rzeczywiście o kryzysie takim ym, emocjonalnym również, tak? Tym, tym bardziej przy tej y, księżniczce pucharów. Ale na pewno wydaje mi się, że w, w dziewięćdziesięciu procentach osoby, które będą te, te osoby, które będą tego słuchały i z którymi będzie to rezonowały, to rezonowało, to przyznacie, że rzeczywiście fakt jest taki, że no, straciliście pracę. Jest Wam ciężko, nie wiecie, co macie dalej robić, ale pamiętajcie, że król denarów ma jakiś plan, tak? On jest tutaj, on ma jakieś, jakieś działania zaplanowane, więc może zwróćcie się o pomoc do kogoś, kto reprezentuje tego króla denarów. Może to jest wasz ojciec, wa, wa, wasza rodzina jakaś, ktoś, kto ma jakieś zabezpieczenie finansowe. Może wy sami macie jakieś zabezpieczenie finansowe, Jesteście otwarci na przyjmowanie, więc tutaj no, na razie się nie martwicie i będziecie, wykorzystacie radę i będziecie właśnie tak rozsądnie rozdzielać te swoje i rządzić tymi swoimi zasobami pieniężnymi. Kochani, co w uczuciach, bo, bo zdaje się, jakbyśmy ominęli trochę to. Trzy buławy. To jest wyruszanie ku nowemu. To jest wyrwanie się z ograniczeń. Jeżeli rzeczywiście macie otwarte serce na poszukiwanie partnera, partnerki do życia, to tutaj możliwości macie wiele. Możliwości macie wiele, możecie z nich skorzystać. Wy macie tutaj chęć do tego, żeby już dać ten krok do przodu, nie? To jest właśnie trójka buław. Ona mówi o tym, że wy nie czekacie tutaj, wy już chcecie działać. To jest słońce w baranie, tutaj jest działanie, tutaj nie ma przestoju, tu nie ma zastanawiania się nad tym, czy ja chcę, czy nie. Tu jest właśnie wyrwanie się z tego ograniczenia, z tej niemożliwości dania tego kroku, czy z tego tylko rozważania w głowie, planowania. Tu jest już ten krok dany do przodu. Wy chcecie tutaj nowego związku, albo chcecie być może też umocnienia swojego związku, tak? Zrobienia czegoś nowego ze swoim partnerem obecnym, czy partnerką obecną, do, do jakiejś doświadczenia, jakiejś przygody, wiecie, jakiegoś ruchu, nie? W tym, w tym, w, w tym związku. Chcecie, że po prostu, żeby coś się, żeby coś się działo. Czytanie bardzo, powiem Wam, takie na pieniądze, na kasę, na, na pracę, na zajęcia, na biznes i interes, więc tutaj rzeczywiście w tym miesiącu, no niestety, ale yy, możecie też w tej piątce denarów, ja tak myślę, mieć takie poczucie, yy, że zostaliście jakby troszkę oszukani, nie? Że może nie oszukani, może źle to powiedziałam, ale jakby yy, dręczy Was ta myśl, że Wy wkładaliście tyle pracy w obowiązki swoje yy, w firmie, czy w, w ten interes, którym się zajmowaliście, tak? Który miał przynieść takie korzyści, a ktoś po prostu y, czegoś nie zrobił, ktoś Was mógł y, oszukać, ktoś Was y, mógł tutaj y, ewidentnie no, y, naciągnąć na jakąś kasę, nie? Naciągnąć na jakieś pieniądze i teraz macie poczucie tego, że y, no, że odczujecie ten brak bardzo mocno, nie? Że odczujecie ten brak, że te pieniądze, które gdzieś poszły się, że tak powiem, walić, no, byłyby Wam teraz właśnie potrzebne, nie? Czy ta praca, czy ta praca byłaby Wam teraz potrzebna. Może macie też takie poczucie, że zostaliście zwolnieni z pracy, a tak naprawdę to nie Wy powinniście być na tym miejscu, bo moglibyście Wy sami wskazać kilka innych osób, które powinny być na Waszym miejscu, nie? I z tym się nie zgadzacie. I tutaj właśnie też Może te negatywne myśli takie po głowie gdzieś chodzą i to poczucie takiego, takiego spadku materialnego, upadku materialnego też, też może, może Was tutaj dręczyć, nie? Tak, kochani, to chyba byłoby na tyle, ale pamiętajcie, że karta wyroczni mówi, duch koali mówi do Was, duch ma plan. Ja myślę, że Wy macie już plan. Macie już plan i tu plan, i macie tu plan. Tylko żeby ten plan nie był zbyt fantastyczny, nie? Żeby to nie było sci-fi jakieś albo zbyt odległe. Myślę tak, myślę tak, kochani, że rzeczywiście posłuchajcie tutaj karty wyroczni i jeżeli macie jakiś plan, to idźcie ku niemu, tylko pamiętajcie, liczcie się z tym, jakie macie zasoby do realizacji tego planu, nie? Weźcie to w gruncie rzeczy pod uwagę. Najbardziej chyba bym powiedziała, nie? Weźcie to pod uwagę. No dobrze, kochani. Dość trudne, takie mocno czytanie finansowe, pieniężne, pracowe, zawodowe, karierowe, biznesowe, codzienne również, bo, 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 no bo jeżeli nie mamy pracy, to, to i nasza codzienność się zmienia, nie? Nasze życie w ogóle się zmienia. Kochani, życzę Wam udanego miesiąca, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pa pa.